Cześć! Witajcie z zaśnieżonego Hamburga. <laughs> Dzisiaj e, obudziłam się i patrzę, wow, znowu śnieży. I to ile? O, musiałam jeszcze auto odśnieżyć. Wyobraźcie sobie, było tyle śniegu na aucie. Jeszcze córkę podwoziłam do szkoły i ona mówi, ja mama, ale zima w tym roku. Ona też w sumie nie pamięta, żeby w ogóle e, był śnieg w Hamburgu. Zawsze e, było w sumie ładnie. <laughs> E, taka pogoda typowo jesienna e, przez całą zimę, a tu proszę, mamy po prostu Alpy tutaj. E, można na saneczkach sobie jeździć, jak ktoś gdzieś ma jakąś góreczkę i widać, tam koło nas jest taka fajna i widać, dzieciaki zjeżdżają. Oczywiście pod nadzorem rodziców, ale na tej akurat drodze nie jeżdżą żadne auta, rowery tylko w sumie, no ale w taką pogodę, no kto by się rowerem wybrał, no daleko by raczej nie ujechał. No, ja tu w sumie jak zwykle na ryneczek się udaję. Muszę kupić baterię do pilota mojej córce, do e, samochodu. No, bateria się wyczerpała, biedulka dzwoni do mnie o trzeciej nad ranem. Mama, nie mogę zamknąć auta. No, otworzyłam kluczyk, poruszałam tą baterią, jakoś zamknęłyśmy to auto, no i teraz lecę do sklepu kupić, bo u nas tam w pobliżu nigdzie nie ma tego typu baterii, więc no, będę musiała tutaj gdzieś poszukać. No, zobaczcie, na drogach jest jeszcze to błoto pośniegowe. Nie jest w sumie e, do końca ten śnieg zebrany, a chodniki w sumie mogę powiedzieć, że są w dobrym stanie. Nie ma aż tyle śniegu, jest odśnieżone, ale zobaczcie, mam pełne buty śniegu, bo akurat szłam przez park. Tam nie jest odśnieżone. Jest minus siedem na dworze i te owoce są w śniegu. Raczej z nich e, nic nie będzie. Przysypane śniegiem jeszcze w mrozie. Mm, dobrze tego nie widzę. Weszłam sobie do Pepco i wiecie co? <laughs> Takie same lampki jak moje. Ciekawe, po ile tutaj są. Po siedem euro, ale przepłaciłam. Wiecie, bo ja kupiłam za jedenaście. Szok, nie? No dobra. <laughs> No tutaj są w ogóle um, dużo nowych rzeczy jest w Pepco. Tutaj nowa kolekcja jakaś w panterki. Takie podusie, o, bardzo ładne, po siedem euro, ale w zielonym kolorze. No, ja w tym roku obrałam inny kolor. O, zobaczcie. Także jeżeli ktoś sobie wybrał takie kolory, to nawet zobaczcie, jakie kubki są fajne. Po ile? Po cztery euro. O, no i tutaj tygrysy, kubki. O, chyba wazony tygrysy. Jakieś ramki tutaj bardzo ładne, do owoców patery. No. O, i takie tygrysy. Czy to pantery, nie wiem co to jest. Bo na złoto pomalowane, to wiecie jak to jest. No jest tego dużo. Dużo nowości, dużo wszystkiego. Trzeba po prostu samemu przyjść i zobaczyć. Takie ładne rameczki, lusterka. Nie nadążyłabym wam tutaj z cenami, bo widzicie, tutaj podają w euro. Niektórzy mnie oglądają z Polski, niektórzy z Niemiec. Różnie bywa. Podoba mi się ten dyfuzer. Bardzo ładny. Ma w środku jeszcze jakieś kwiatki. Zobaczcie, o. Ciekawe nawet. Ale piękne donice w tulipany po siedem euro. Ale tutaj na górze jeszcze widziałam jedne z motylkami. Nie wiem po ile, zaraz sprawdzimy. Po pięć, ale też są słodkie. A u góry są jeszcze tulipanki białe i takie w kwiatuszki. Też w sumie są ładne. A jeżeli ktoś preferuje naturę, to i też jest wiklina. Po cztery euro. Chociaż ogólnie to bym wybrała chyba tą. Jest bardzo ładna i w kremowym kolorze.
Wezmę dwie. Słuchajcie, baterię już kupiłam. Mm, więc teoretycznie mogę iść do domu. Pieniążki wypłaciłam, bo tutaj jest bankomat od mojego banku. Więc w sumie mogę powoli się już zbierać. E, ale nie wiem, czy mi się chce na to zimnicho iść, ale muszę, bo jak już się wybrałam. Jutro e, jadę do lekarza. Mam znowu e, plany, a mam dzisiaj nockę, więc nie mogę zbytnio chodzić, bo potem wiecie co, jestem zmęczona i w sumie chce mi się spać. A w ogóle taką, takim punktem kulminacyjnym to jest godzina trzecia w nocy. To jest masakra po prostu totalna. Nie idzie ustać, <laughs> oczy się zamykają. Pierwszy dzień taki zawsze jest, potem już jakoś leci. No ale człowiek się z czasem przyzwyczaja, wiecie, tyle wam powiem.
Jakie drzewa powycinali, tylko wiecie co? One były tutaj suche. Ja nie mogę. <laughs> W taką zimę zabrali się za wycinkę drzew. Może jest lepiej. Ja nie wiem. No tak, liści nie ma i drzewa nie, nie mają jeszcze młodych pączków. W sumie dobry czas na wycinkę. Tylko szkoda, że jest taki mróz. No współczuję im. Chłopaki niezłą robotę tutaj odwalili. Trzy takie wielkie sosny położyli tam. Były po prostu totalnie suche, ale oblepione były właśnie bluszczem.
Teraz w końcu sobie usiądę i pewnie widzicie to wszystko za mną. No tak, przyszedł pan, no i pracuje w mojej córki pokoju.
Jestem uziemiona. No dobrze, że wcześniej wyszłam. No ale to szybko ponoć potrwa. No i potem będzie szpachla schła i w ogóle, i w ogóle. Najpierw drzewa, ale już pocięli, zostawili. Nie wiem, czy ktoś to będzie zbierał teraz, ci ogrodnicy, czy jak. To są takie, wiecie, czasami no, grube konary, no bo to jednak te drzewa z, pewnie z kilkanaście lat miały, niektóre, bo z tego, co zauważyłam, trzy poszły do wycinki. No, moja córka teraz śpi <laughs> tutaj, no bo wiecie, jak tam remonty, no to um, nie chcę, żeby przeszkadzała. Zresztą po co dziesięć razy sprzątać i w ogóle, i w ogóle. Pan ma tam porozkładane wszystko, pozabezpieczane foliami, no to gdzie ona tam będzie spała, nie? No, poza tym śmierdzi od, wiecie, szpachli, od tych farb i tych środków wszystkich grzybobójczych, więc hmm, lepiej po prostu, żeby tutaj spała i będzie spokój. No, także przeniosła swoje kosmetyki tutaj. <laughs> Także w domu to to jest totalny pół miszmasz. No, a my jeszcze jedziemy do Polski. No, także zaczynam się pakować. Mam pootwierane wszędzie okna, bo jednak te zapachy się roznoszą po całym mieszkaniu. Leon schował się, w ogóle jest dzisiaj totalnie nie sobą. Najpierw cieli te drzewa, to uciekał z kąta w kąt. Teraz jeszcze do tego ten pan, wiecie, chodzi tu, ten. On mówi, Boże, obce osoby w domu, jejuś, w ogóle szaleje. No i schował się między poduszkami. O, właśnie tutaj. Co, niuniuś? Tak się boisz, tak? Ojeju, biedaczku, nie masz się gdzie schować. On zawsze e, leżał e, mojej córki w szafie, teraz tam nie wchodzi, no bo jak wam wcześniej wspominałam, remont trwa, więc musi sobie jakieś nowe miejsce znaleźć, prawda? No. A ja już sobie przyniosłam walizeczkę. Mama Rafała prosiła o jakąś lokówkę, więc wezmę. Mam jeszcze jedną, zobaczę, idzie na jakiś bal
lat osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych, coś w tym stylu. No, także ja już się pakuję. W sumie ym, pytaliśmy się, jaka pogoda. Ym, no, w sumie nie jest aż tak źle. Drogi są przejezdne, normalnie, odśnieżone. Yy, tutaj jak jedziemy autostradą, ja nie, ale Rafał jeździ do pracy, to mówi, że droga jest super, czyściutka, czarna, bez grama lodu. No, także można jechać. Poza tym jedziemy do firmy, która ma nam robić więźbę dachową. Chcemy zobaczyć, co to za miejsce, co to za ludzie. Wiecie, do tej pory to mieliśmy jedną firmę, która nam robiła, no ale to była z polecenia naszego kierownika, więc ufaliśmy, że będzie wszystko w porządku. Znajomi, wiecie, także <laughs> nikt tutaj kaszany nie odwali. Myślę, że um, jeśli chodzi o firmę, która będzie robiła tą więźbę, też nie będzie jakiejś wtopy, będzie to dobrze wykonane. W sumie y, trzy firmy wybraliśmy y, z polecenia również kierownika, no ale on nam, powiedzmy, że nie dawał sobie ręki obciąć, że jest wszystko ok. No, poza tym mówi, że współpracował z tą firmą jakieś dwa lata temu czy trzy. No więc wiecie, przez ten okres mogło się dużo zmienić, w ogóle się wszystko zmienia z miesiąca na miesiąc, a co dopiero trzy lata, nie? To jest pff, o, ogromny kawał czasu. No więc jedziemy, e, zrobiliśmy już sobie termin z tym państwem, no i będziemy e, pisać umowę. <laughs> Mam nadzieję, że w kwietniu w kwietniu wypali, chociaż pani mówiła przez telefon, że nie ma z tym najmniejszego problemu, że są dostępni, co oznacza, że nie mają zbytnio dużo pracy. Nie wiem, co jest z tym no, spowodowane, to nie wiem, czym jest. Wiecie, mogą być różne powody, mniej ludzi się buduje, pogoda, nie wiem, <laughs> mniej ludzi dostaje kredyt, nie mam zielonego pojęcia. No, powodów może być dużo, nie? Więc nie będziemy tutaj gdybać, po prostu jedziemy, sprawdzimy i załatwimy sprawę do końca. No, to ja lecę się pakować, a Was będę witała już prawdopodobnie z na vlogu z Polski, nie? <laughs> Tak mi się wydaje.
Jestem dzisiaj w totalnym rozgardiaszu, wiecie, przez tą całą sytuację tutaj w mieszkaniu i, i w ogóle jeszcze do Polski. Pff, <laughs> za dużo na jeden dzień. No, to papa, miłego dnia. Piszcie w komentarzach, jak to było u Was z budową, czy też mieliście problemy z więźbą dachową, w ogóle z dachem, ile mniej więcej zapłaciliście. No ja tutaj nie mogę Wam powiedzieć, jaka jest powierzchnia dachu, bo już nie pamiętam. Musiałabym zobaczyć um, plan naszego budynku, ale myślę, że no trochę tego tam jest. Nie ma tam żadnej kopertówki, jest zwykły, spadzisty dach. No, także nic szczególnego. Nie chcieliśmy w sumie, bo wiemy, że kopertówka jest drogą inwestycją. No, to pa pa!